To też fakt. Wydaje mi się, że pewność siebie. Taką.
Prawdziwą czy nieprawdziwą?
Kurde, kiedyś bym powiedziała, że nieprawdziwą, teraz prawdziwą.
Kiedy się to zmieniło?
To się cały czas zmienia, to eskaluje. I że jest coraz lepiej.
Że jest coraz lepiej?
Ja byłam mega niepewna siebie.
Ale jak wiem po twojej historii, pewność siebie może być też zgubna.
Tak, ale
Inaczej, wydaje mi się, że pewność siebie jest zgubna wtedy, kiedy myli się ją z ego.
zdecydowanie, bo na przykład w twoje pięć minut ja byłam absurdalnie niepewna siebie.
Mhm.
Ale miałam wysokie ego. Trochę. Inaczej, ja byłam, zawsze byłam pewna siebie, podchodząc do takich rzeczy mm, życiowych, czyli że jak zakładałam sobie coś, co chcę zrealizować, to wiedziałam, że to mi wyjdzie, ale nie byłam pewna siebie jako osoba, że nie byłam pewna tego, czy jestem wartościowym człowiekiem, czy nie wiem, czy w ogóle jak chodzi o wygląd zewnętrzny, że nie podobałam się sobie i tak dalej, i tak dalej. E, ale wtedy miałam trochę za wysokie ego. A teraz uważam, że jestem pewna siebie, ale już nie mam wysokiego ego. Już jestem świadoma siebie i swoich wartości, ale też znam swoje minusy, swoje wady.